Radomiakowi kibicuje e superfood kropka p l. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Jeden w czapce, drugi bez.
Media pełną parą, no nie mogę być w czapce, przecież wiesz.
Jego fryzura siedzi.
No. A widzieliście ludzie, no wiesz co ludzie.
Witam w nowym roku.
Jak tam wypocząłeś?
No, wypocząłem.
Gdzie na wakacjach byłeś?
Ja byłem w domu rodzinnym na wakacjach. <clears throat>
O, takie piękne tereny, że...
No. Górzyste.
Siema.
Siema.
Good?
Ready to hard work?
Yes, let's go.
Ja będę te zdjęcia tu robił, siema.
Witam, No a jak, oczywiście, że tak.
Wypoczęty? Zimno?
Nie, czemu?
Wypoczęci?
Można włączyć.
Gdzie na wakacjach byłeś?
Grzanie? Wiesz co, wróciłem do domku, do siebie, do Siedlec. Nigdzie nie ruszałem.
Nigdzie nie ruszałeś, Rodzinnie.
Tak.
Będziesz polewać łydki zimną wodą? W taką pogodę?
Idealna. Idealna pogoda.
Wypoczęty, uśmiechnięty.
Siema.
Jak zdrowie?
Wszystko dobrze.
Miło was widzieć.
Ciebie również.
Too cold?
Like Greece?
No, in, the, in Greece we have summer. Here is minus twelve.
Ja już jestem po drugim śniadaniu, także spokojnie. Wyrzucę. Nie, jeden jest dużo młody, ale gdzieś spadł już.
Gotowy na ciężką pracę?
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Gdzie byłeś na wakacjach?
Oj, aktyw, aktywne były wakacje. E, byliśmy we Włoszech z żoną na kilka dni. Później z rodzinką w domu rodzinnym. E, a później mała objazdówka po Polsce, po znajomych, ze znajomymi też w hotelu. Także było bardzo aktywnie, ale też oczywiście trzeba było zrobić swoje treningi. Także, także to tak w skrócie.
Zimno troszeczkę dzisiaj, nie?
Nie, nie, pogoda jest idealna do treningu, nie? <laughs> Zawsze się śmieję, zawsze się śmieję z żoną, że jak nie ma treningów, to jest plus pięć, plus trzy, plus osiem. Nagle przychodzi e, rozpoczęcie treningów, minus piętnaście.
Minus No ale tak tylko dzisiaj, jutro już, już od
Zapraszam. Tak, będzie lekko, tak. I w sobotę dajcie widzę i jedziemy.
Mieści się w granicy.
Pieniędzy, ale dobrze jest.
Druga strona.
Radomiakowi kibicuje e superfood kropka p l. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.